Dzisiaj może postaram się posklejać jakiś film z mojej wyprawy na borowiki. Oj, ten siedzi mocno i głęboko. Ale ma długi korzeń. Ojej. Właśnie chciałem go wyciągnąć, bo zobaczcie, piękny usiatek, bo jak tak głęboko siedzi, to zazwyczaj są zdrowe. Także jeden usiatek jest. Wygląda na zdrowego. Będziemy szukać dalej. No i 13 czerwca, dalej chodzę po lesie. Pierwsza czubajka kania. Proszę zobaczyć. Tak wygląda. Czubajeczka pierwsza, czubajka kania pierwsza w tym roku. Ten, tak jak mówię, 13 czerwca 2017. Proszę zobaczyć, ślimaczki się już tu dobierają. Proszę zobaczyć, jaką ma grubą podstawę. To jest podstawa. Zabierzemy ją, bo ktoś ją albo kopnie. Tak wygląda czubajka kania. O, jedno sito. Ale może się udać. Spróbujemy przekroić. Proszę zobaczyć. Po przekrojeniu trzon pusty. Trzony są zazwyczaj łykowate, ale kapelusze już można spożywać. Akurat ta, jak widzicie, no, będzie musiała zostać. Będzie musiała zostać na miejscu. Idziemy szukać dalej.
Ale tego nawet nie ruszam, bo czuję już, że jest miękki jak gąbka. Raz, że wygryziony przez ślimaki, a drugi to widzę, że jest... O, niepotrzebnie go ruszyłem. Proszę zobaczyć. No nic. Przykryjemy go tutaj. Niech sobie siedzi. Kolejny borowiczek. Jak widzicie, zbyt dużo ich nie ma. Twardy niby jest. Pukanie po łebkach teraz jest w modzie. Spróbujemy go uwolnić. Taki jest. Myślę, że ładny, ale już tu w tych ślimaczych norach widzę dziurki. Zaraz podejdziemy do nożyka i zrobimy mu operację. Operacja wskazuje, że pacjent jest trochę chory, ale spróbujemy uwolnić i przykryć tamto. No nic. Może coś się uda z niego wykroić. To go weźmiemy i popatrzymy za czymś nowym jeszcze. Z tą ostrością to mnie po prostu rozwala. Także na takiej polance rósł sobie jeden. Dobra, idziemy szukać dalej. I jeszcze wam chciałem pokazać muchomora twardawego. Akurat taki słaby do pokazania. Jak trafię takiego fajny owocnik, ale ma pierścień, tylko nie wiem, czy mi się uda pokazać. Te bruzdkowania na pierścieniu. Robi ostrość, ale nie do tego, co trzeba. Spróbujemy. O, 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 o. Widzicie te bruzdkowania? Pierścień przylegający. Bruzdkowania na pierścieniu. W ogóle trzon gładki.
Kapelusz taki brązowawy, ciemnobrązowawy. I łuseczki białe albo szarawe. Tu akurat jest mało. Strasznie obgryziony, więc ciężko na nim cokolwiek pokazać. Plamisty ma, ale bez, ma ten pierścień, ale bez bruzdowań. Tak wam pokażę. No, zostawiamy go. Akurat za twardawego się nie będziemy brali. I idziemy poszukać jeszcze czegoś przed wyjściem. I gołąbek grynszpanowy, ale już stary, wyschnięty. Także możecie zobaczyć. Tak wygląda. Myślałem, że lepszy jakości będzie. No nic, idziemy szukać dalej. Pozdrawiam. Łuskowiec jeleni. Tutaj widzicie pień. Wyrasta na pniu. Ale zostawiamy. Nie będę go brał, bo i tak mam za mało grzybów, żeby coś z nim robić. Tak wygląda. Już pokazywałem, więc strasznie obgryziony. To na dzisiaj tyle. Myślę, że źle nie było. Hitem jest ta czubajka, która nam się pojawiła. No i co? I myślę, że dosyć ciekawie w lesie dzisiaj było, bo kilka różnych gatunków grzybów trafiliśmy. Nie było takiej monotonii. Zbiorowo może szału nie ma, ale to już nie chodzi o ten zbiór. Bardziej o to, żeby coś poznać, czegoś się nauczyć, jakiś nowy gatunek rozpoznać. To jest cała zabawa i przyjemność z tego grzybobrania. Co jeszcze miałem tutaj opowiedzieć?
No cieszę się, że te filmy się podobają i mają tam jakąś oglądalność. Może nie super dużą, ale dlatego, że też nie promuję tego jakoś specjalnie tych swojego kanału. No to nie o to chodzi. To bardziej robię jako pasję, z pasji dla siebie, a pokazując po prostu też sobie utrwalam, zapamiętuję pewne rzeczy. Też się uczę tak samo jak większość pewnie z nas. Tych grzybów jest tak wiele, taki ogrom, że to, co ja pokazuję, to jest promil. Więc moja wiedza jest tutaj akurat znikoma w tej kwestii. Wiem może ciutkę więcej, ale naprawdę niedużo od innych, a z dużą, naprawdę ogromną wiedzą są ludzie, którzy posiadają ogromną wiedzę w tym temacie. Ja to robię, to są mykolodzy, którzy to robią zawodowo. Ja to robię jako pasja bardziej, ale też chcę tu po prostu, żeby inni też mieli możliwość. Sam jak zaczynałem, też nie było gdzie w sumie podpatrzeć miejsce, gdzie rośnie jakiś tam dany grzyb. A jak mam taką możliwość zobaczyć, że rośnie w takim, takim terenie, potem mi jest łatwiej samemu odszukać. Dlatego czasami fajnie, jak ktoś mi wskaże jakieś miejsce, grzyba, którego nie widziałem, a zobaczę środowisko, w jakim on rośnie, jest mi potem o wiele łatwiej u mnie takich grzybów poszukać. Także tak to mniej więcej wygląda. No i to myślę, że też ułatwi innym grzybiarzom potem taki temat rozpoznać grzyba, jak go zobaczą na filmie. Pewne szczegóły, których ja nie miałem zawsze okazji gdzieniegdzie zobaczyć. Było kilka filmów z porównaniami. Myślę, że będę się starał robić porównania. Teraz celuję na jakieś tam jeszcze borowiki, żeby porównać. Żółtoporego najczęściej właśnie widzę, że jest mylony. Ale to dlatego, że ma akurat ten trzon czerwony w dolnej części i ludzie od razu go mylą z ceglastoporem. Nie zwracają uwagi na siateczkę od spodu, która jest właśnie koloru żółtego i purpurowego u ceglasia, czy tam u ponurego.
Ale myślę, że takie zestawienie mi się uda zrobić, to na pewno mi się uda w tym roku takie zestawienie zrobić, więc jestem spokojny. A bardziej bym chciał wam jeszcze pokazać szatańskiego. Myślę, że w tym roku możliwość taką będę miał. Oczywiście jeżeli jeden ze znajomych mi udostępni miejsce do nagrania, byłoby mi miło. Jeżeli nie, no to nie pokażę, a tak to bym wam pokazał. Tak to mniej więcej wygląda ten grzyb. Raczej go nie spotkacie byle gdzie, więc fajnie by go było. No to tyle chyba będę kończył. Film już chyba na kilka.